Mam do dorobienia kluczyk, ponieważ zobaczcie, auto nie było palone długi czas. Jest działający kluczyk. To jest B M W E dziewięćdziesiąt trzysta osiemnaście i silnik N czterdzieści sześć chyba B dwadzieścia. N czterdzieści sześć B dwadzieścia. Tak. I spróbujemy sobie dorobić do tego, e, auta kluczyk, ponieważ miałem drugi zapasowy, w którym się bateria rozładowała i przelutowywałem w nim baterię na nową. Akumulator właściwie, tutaj wchodzi akumulator, coś takiego, tak to wygląda w środku. I po prostu już nie działa, był zbytnio rozładowany, rozkodował się ten kluczyk. Pierwsze pytałem ludzi w ogóle, ile kosztuje takie dorobienie kluczyka i dostałem wyceny na siedemset pięćdziesiąt złotych około, plus minus, nie no, raczej na plus było, nawet osiemset złotych się, się tam pojawiło. Więc kupiłem sobie takie urządzenie, które zawsze będę mógł odsprzedać, ponieważ było ono kupione za tysiąc trzysta złotych za AliExpress do dorabiania kluczy. To jest Autel Maxim, e, K M sto. Działa? Działa, dobra. I nim sobie dorobimy kluczyk. Już się chwilę pobawiłem, wszystko zaktualizowałem. Wi-Fi działa, więc nie powinno być problemu. Ale w międzyczasie jeszcze wam przedstawię problem. To urządzenie będzie albo do, do sprzedania, albo jeszcze chwilę u mnie pochodzi, może komuś dorobię klucze. I teraz tak, o zobaczcie. Tutaj mam kluczyk, e, dalej oryginalny z tego auta, ale w ogóle go nie czyta. Wsadzam kluczyk i nic. Zobaczymy jeszcze, jak, e, się sprawuje ten, który zakupiłem. Nic. A, o właśnie, bo sprzęgło nacisnąłem. Nie czyta. Przygotujemy sobie urządzenie. Sprawdzałem mniej więcej, jak to ma działać. Zobaczymy, czy się to uda od razu zrobić. Tam wsadzam sobie urządzenie do złącza. O B D. Jest. Coś mam naciskać? Nie. Świeci na zielono. Dobra. Łączę się z nim za pomocą Bluetooth. Hmm, zobaczymy, zobaczymy. Bluetooth. Jest, świeci na niebiesko, to znaczy, że się połączyło. Uwaga, ma nowe oprogramowanie do aktualizacji, które należy aktualizować, by móc kontynuować użytkowanie. Ok. Niech sobie od razu zaktualizuje oprogramowanie, żeby wszystko działało bez problemu. Nie wiem, czy będzie potrzebne połączenie kablem. Pobierz. Tu łączę się z Wi-Fi, e, od mojego domu. Powinno wszystko działać. Nie odłączaj Bluetooth, ani nie przełączaj interfejsu. Trochę bliżej. Szybciej się prześlę.
Jeszcze tak myślę, że jak zakoduję sobie nowy kluczyk, to sprawdzę, czy, czy to jest mit, czy to jest prawda, że nie da się zakodować wcześniej zakodowanego kluczyka. No bo skoro już go mam, to co mi szkodzi? Dobra, oprogramowanie jest e, odświeżone, czyli zaktualizowane. E, wykryj oprogramowanie. V C jest niepodłączone, podłącz V C I ponownie. V C I jest. Wykrywanie nowej wersji. Nie wiem, czy to dobrze mówi. Tak, oprogramowanie jest aktualne. I teraz tak, przechodzimy do I M O. Przynajmniej tak czytałem, że <laughs> tak to powinno wyglądać. Wybieram B M W. Mam nadzieję, że to zadziała. Wybór automatyczny, spróbuj. Sczytaj W I N. Nie wiem, czy muszę już podłączyć kluczyk, czy nie, ale na razie W B A V dwa pięćset dziesięć, no chyba tak, chyba to. Ok. B M W trzeciej serii, rocznik dwa tysiące szósty, trzeci miesiąc, E dziewięćdziesiąt, trzysta osiemnaście i, N czterdzieści sześć, obszar Europa i W I N. Zapisz. Dobra. Aha, tworzenie pliku do wydruku. Dobra, nie, nie, nie muszę drukować, tak. Źle tłumaczę. Włączyłem sobie polskie, ale... Najczęściej używane funkcje, skanowanie statusu, jednostka sterująca. A przejdźmy sobie jeszcze przez menu. Please switch Incognition on. Zapłon, ok. Nawiązywanie komunikacji, ja tu sobie wyłączę wszystko. Dodawanie klucza z przetwornikiem, czy zgubiono wszystkie klucze, adaptacja antykradzieżowa. No to chyba to. Dodawanie... O kurna, zablokowana kierownica, ja pierdzielę, nie gadaj, że... E, liczba kluczy cztery aż! Przecież ja nie mam... Ktoś tu dorabiał jakieś klucze. Przecież dwa klucze były, siostra nic o tym nie wie. No ale auto z zagranicy to... Z zagranicy to nie, nie będzie nikt na to patrzył. Dobra, dodawanie klucza z przetwornikiem. This process requires network to obtain data. Please set up to, new, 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 to network process. Switch Incognition on, dobra. Ustanowienie e, mon, nieinteligentny, <laughs> półinteligentny kluczyk. Tu chodzi o to, że inteligentny kluczyk to jest ten, który został dołączony przez producenta. Universal Smart Key. To jest produkt bla bla bla. To jest półinteligentny jak coś. <laughs> Ten, który ja mam. Tak mi się zdaje. Półinteligentny klucz. Remove the key from the Incognition switch. If it's smart key, please. Jeśli to jest smart, no to muszę wyjąć poza samochód. Nie muszę, bo to nie jest smart key, to nie jest e, taki kluczyk, który działa poza stacyjką. Nie wykryję go inaczej. Please be sure to operate as required to make it... Dobra. Press start. To ja już tutaj mam dodać kluczyk, czy nie? Trochę mnie, mnie rozwaliło, bo mi się zdawało, że w tamtej pozycji ja już muszę dodać klucz nowy. Remove the key. A, bo zaraz... Dobra.
Ok. I chyba to już jest ten moment, kiedy powinienem dodać nowy klucz. Ten sobie odsunę, żeby się przypadkiem nie zakodował. Gdzieś tu blisko. Mm, początek. A, no właśnie. Put, ok. No i zobaczymy, jak to będzie. Ale jestem ciekawy, czy to zadziała. Powinno. Za takie pieniądze. Blokada kierownicy. Mam nadzieję, że ta blokada nie zostanie, bo to uniemożliwia uruchomienie samochodu. Dobra. Generuje się klucz. Insert the, into the ignition switch to start. Ok. Can the mm, start the vehicle? If yes. Dobra. Jezu. Jest. Zwycięstwo! Ja nie mogę, działa! Ale jaja. O kurde. No, głupio jakby nie działało. <laughs> Ale cieszy. W tej chwili oszczędzone zostało siedemset pięćdziesiąt złotych, ale jednocześnie wydane dwa razy tyle. <laughs> No nie, spokojnie. To pójdzie na sprzedaż albo jeszcze chwilę zostanie. Zobaczymy. Na pewno wiem, że jak były te urządzenia za tysiąc czterysta złotych, to one szły, nie wiem za ile finalnie zostały sprzedane, ale nawet jakbym miał za tysiąc złotych go sprzedać, co jest raczej bezproblemowe, w jeden dzień do, do zrobienia i nie chcę za tysiąc puszczać, to mm, tak. No i działa, nie? A ciekawy jestem. Skanowanie. Ciekawe, ile teraz kluczy wyświetli. Powinno być w tej chwili pięć kluczy. Łomat. Aha, dobra, bo w tej chwili się łączy z komputerem, a ja, mnie przeraziło, że są wszystkie drzwi otwarte, a nie są. No jest pięć kluczy, kurde, faktycznie były dorabiane. To, to, to jest dopiero śmieszne. Nawet mi nie mów, że jest jakiś, jakaś blokada kierownicy. Co znaczy adaptacja antykradzieżowa? Tak korci to wcisnąć, że, że w korce. System, a to nie jest K A S dwa po pierwsze, to jest K A S trzy plus. Są jakieś błędy? Check. Kurde. Jest błąd blokady kierownicy. Zaraz jeszcze laptopa będę musiał przynieść, żeby wykasować błąd. Chlast. Dobra. Teraz sprawdźmy drugi kluczyk. W sensie ten główny. Dobra, działa. Check. Check OK. A, to jest ciekawe. Mam błąd ogólnie e, pochodzący z czujnika ciśnienia kół, bo nie ma czujników w kołach. Bez sensu mi było kupować czujniki za dwieście złotych.
Dobra. Odpaliłem na zapasowym kluczu i jeszcze teraz sprawdzę. Czego OK. Dobra, był chwilowy błąd po odpaleniu Autela. Najczęściej używane funkcje. Dodawanie klucza, zgubiono klucze. Ciekawe. Włącz światła awaryjne, aby zapobiec przejściu pojazdu w tryb stanu uśpienia. Ja cię... <gasps> Ale się da, kurde. Escape nie chcę, bo <laughs> nic, żebym nie zgubił. Spokojnie. Okej. Nie usunięto, spokojnie. A wykrywanie częstotliwości. What? Mm. Aha, dowolny klucz. osiemset sześćdziesiąt osiem megaherców. <gasps> Bagażnik otworzyłem, żebym się nie zapomniał. Dobra, nieważne. osiemset sześćdziesiąt osiem? A to nie było mniej? A nie, osiemset sześćdziesiąt osiem. Funkcja specjalna. Zobaczymy, jeszcze pobawię się tym urządzeniem. Póki jest taka możliwość. Odblokowanie klucza, inteligentne odblokowanie, regulacja przycisku, a uniwersalnym kluczu. No to właśnie nie mam uniwersalnego klucza. I wykrywanie cewki zapłonowej. No. Ja cię kręcę. Coś tam wykrywa. Umieść antenę. Wykrycie sygnału, że cewki jest w normie. Stan cewki jest w normie. Hita G dwa i D czterdzieści sześć. Nie wiem, co to znaczy. Chyba na podstawie tego nikt auta nie ukradnie. Czyszczenie lampki ostrzegawczej, inteligentnego klucza, Mazda, uniwersalna regulacja transmisji, wykrywanie informacji transpondera, ustawienie, aktualizacja, menedżer danych, testowane modele. Generowanie maszyny nie ma nic, funkcja chipa I M O jest zapisane. Ok. Jest jeden rekord zapisany, czyli ten samochód. Silnik, przebieg, logowanie danych, szkolenie. O, szkolenie, to dobra. Wideo, o kurde. Wprowadzenie, generowanie klucza uniwersalnego, nauka I M O, obliczanie hasła, password calculation. Nie, nie będę nic przetwarzał, ale fajnie jest to wszystko zrobione. I understand. Że zrobili takie... E, cicho jest dosyć. A, jeszcze ten drugi klucz miałem spróbować. Spróbujemy jeszcze zaprogramować ten kluczyk. W takim razie lecimy dalej z oryginalnego. Sprawdzimy, czy to jest mit, że tego kluczyka starego nie da się zaprogramować. I teraz tak, lecimy I M O. To już z automatu jadę, jak wcześniej. Półinteligentny klucz, remove the key. Odkładam go na bok. Początek.
W- włożyłem klucz, no i zobaczymy. Ale będą, nie udało się odczytać. Sprawdź, jeśli typ klucza, no nie działa. Nie da rady. Do you want to try? Put into key slot. Ty, a nie działa kluczyk. A on działał przecież. Ten działa? Ja nie mogę. Kolejny kluczyk poszedł. Znaczy bateria poszła, cholera. Chciałem ją od razu przelutować. No dobra, no zostaje stara bateria. Ale za to jest kluczyk zapasowy, nie? Trochę szkoda. Kluczyk leżał chyba z rok, nieużywany. Tak, bo rok temu kupiłem sam samochód. Przywiozłem go z zagranicy, więc no, rozładowało się. Szkoda. Szkoda, bo bateria swoje kosztowała. No dobra, dwadzieścia złotych na tyle oszczędzonych. Działa! A jeszcze podepnę się laptopem i zobaczymy błędy za chwilę. Teraz tak, VMware X P. VMware Authorization Ser- Service. Service to jest usługa. Usługi. Czemu jest wyłączone? V M Authorization Service. Właściwości. O, wyłączony. Automatyczny. OK. Uruchom. OK. Uruchom. Dobra, działa. Zapomniałem. Tu musi być zapłon włączony. Skrót do impy. Pyk. No i jak zwykle. Aj, ludzie, ludzie. Ale może być tak, że to jest drugi port przypisany. Dobra, tak nie działa. Masakra, za każdym razem jak chce się, za każdym razem jak chce się połączyć, jest problem. Lecimy. Usługi. Wszystko jest wyłączone. No to jak ma to działać? No nie będzie działało. Nie wiem, dlaczego jest wyłączone. D H C P. Ale to właściwie jest mi tylko potrzebne. U S B. I teraz powinno się połączyć. Mm, tu pyk, na pełny ekran. Hop. Wezmę to, zresetuję, bo, bo nie mogę. Wyłącz, wyłącz. Szybko odpalimy jeszcze X P K. Tam możliwe, że trzeba zresetować, bo przerwała się komunikacja z portem O B D, O B D dwa. Taki powrót do przyszłości, nie? Windows X P. Fajnie to wygląda. Od razu, żeby nie było mm, szukania. Nie wiem, co to jest. O, od razu wykryło, dobra, czyli wszystko hula. I teraz tak, B M W E dziewięćdziesiąt to jest F sześć, totalna diagnoza.
Ech, jakiś błąd kompilacji pliku. Co jest znowu? No jak? No jak? Nie kompiluję pliku. Noż ja nie mogę. You want to out. Jeszcze raz. E dziewięćdziesiąt. Ok. A, i teraz działa. To jest ciekawe. No dobra. Już się nie będę czepiał. Błędy. Read. Ok, ok. I zobaczymy, bo co, coś tu chyba było w trakcie. Mamy takie błędy. B M W error dwa D D A C A S. Error time scene. To jest z tego z kluczyka. To C A S jest ok, bo ma być. D trzy pięć A. C A S. Znowu mówi. Dobra. A trzy B dwa, trzy B dwa. Zrobimy sobie taką szybką diagnozę. C A S dziewięć C B C. F R M. Co to jest? Zwarcie jeden. Mm. A nie wiem, czy nie żarówka z tyłu. Bo mi się nie świeci jedna przy cofaniu. Uszkodzona żarówka. O, widzisz? Będzie, będzie jeszcze co do roboty. Dobra, tak to wszystko już tu hula. Z tego co kojarzę. F pięć status. Koniec. Jeszcze sprawdzimy sobie przy silniku ewentualnie, czy, czy jakichś błędów nie ma. Error memory. F jeden. Bez błędów. Dobra. Co mogę aktywować w silniku? Injector, moduły, te wtryski, moduły, heater, podgrzewacz powietrza? O, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Zobaczmy. Może akurat tego nie muszę, ale F pięć, R P M. A, to jest dobre, bo mogę sobie, mogę sobie dodawać, patrzcie. Wyżej nie pójdzie. tysiąc dwieście to jest maksimum, co można w tym programie. Ale minimalne też można. O, jest. pięćset sześćdziesiąt i potrafi pracować. Dobra, już czterysta osiemdziesiąt to jest tak dużo za mało. No ale, ale potrafi pracować na czterystu osiemdziesięciu obrotach. Jakie są nominalne obroty? Obroty jałowe E dziewięćdziesiąt trzysta osiemnaście i. Chciałbym podpytać użytkowników tego modułu, ile macie obrotów, jak auto jest rozgrzane. Ja mam, u siebie mam sześćset dwadzieścia pięć. A no to jest niziutko. siedemset. Około. Około siedemset, ale musiałbym odczytać temperaturę.
Gdzie tu się temperaturę odczytywało? Read memory E dziewięćdziesiąt, motor, read status, digital value, digital nie, battery, engine R P M, jak osiemnaście stopni, co ty... Aha, wlot powietrza, coolant sześćdziesiąt stopni jest. Nie wiem, przy jakiej temperaturze on jest rozgrzany. Z ciekawości się przejadę i zobaczę, do jakiej temperatury się dogrzewa. Klimę jeszcze odpalę. A widzisz, osiemset pięćdziesiąt obrotów ma. A, jak sprzęgło naciskam. A to ciekawe. <laughs> Kurde, dobre. Obroty się zwiększają, gdy jest sprzęgło. sto siedem stopni. Kurde, aż się zagapiłem. Chyba sto pięć stopni. Bo już nie puszcza do góry. Ale moment przepuszczenia termostatu to powinno być zejście. Jest, obniża się temperatura. Chyba jakoś tak, no to jeszcze sto pięć stopni nie jest źle. Zobaczmy teraz, jak będzie chodził poniżej, na około tych siedmiuset obrotach. Activate R P M. A jeszcze, czy jest coś takiego jak reset? F pięć. siedemset. No, siedemset to jest odpowiednie. F dziesięć. N. Cicho. Zawory chyba słychać nawet. Zobaczymy, na ilu chodzi. Niski poziom oleju. Olej do zmiany. No jest taki dźwięk, cholera, który mnie martwi. Sprawdźmy poziom oleju. Check oil. No jest minimum. No zaraz będzie do tego, do zmiany. Zła wiadomość, dalej bierze olej, cholera jasna. Ale nie no, przejechał w ciul kilometrów. Jak zobaczę może przebieg, jaki miał, gdy go kupiłem. Um, teraz ma trzysta dwanaście czterysta trzydzieści osiem. Aparat. Gdzieś tu było, jak go przywiozłem. No dobra. Kij. Ale główny cel założony na dzisiaj jest spełniony. Jest git. sto pięć stopni ma termostat. Zawsze chciałem wiedzieć. I się dowiedziałem. Ale zła wiadomość na koniec. Czyli to branie nieszczęsne oleju. Właśnie ciekawy jestem, czy te kluczyki będą się musiały jakoś ładować, czy nie, bo tutaj, tutaj jest zwykły akumulatorek C R dwa zero trzy dwa.
Hmm. Ciekawy jestem, czy to się ładuje.